Chcecie, to teraz trochę
Nie.
No.
Walka! Kto pierwszy dotknie. Po prostu dawajcie. Let's go! No.
Ale tak rozpuszczamy to, dobra?
Wypluj gumę, bo ci wybuchnie w buzi.
Teraz możemy robić.
Ej, kurwa, nie
No, można.
Ale bo właśnie jakby na
Na pewno, no ale szybciutko.
Dawaj, teraz się dotknie.
Ej, dobra, to nic się nie stało.
No właśnie, no to jeszcze raz. No. No i zobaczcie, prąd przepływa przez rękę jednej koleżanki, przez ciało, przez rękę, tu przez rękę, przez ciało, przez rękę i przez dwie osoby przepływa. To teraz puśćcie. Ubranie przewodzi prąd?
Nie.
Nie. A weźcie jeszcze tam trzech kolegów, może zróbmy taki dłuższy łańcuch. Nie, za ręce, wszyscy tak. O.
Stańcie, stańcie, chwyćcie się za ręce.
Taki, no nie, ale tutaj, tu z przodu. Bo to musi być taki zamknięty obwód. Tam jeszcze kolega weźcie. O.
Ej, macie gumy, bo zaraz wam wybuchnie.
No i zobaczcie, cztery osoby i tak samo bez problemu ten prąd przez wszystkich przepływa. Dobrze, to ja wam dziękuję.
Jezu, żebyś nie wytrzymał.
No dobra, a teraz nie ciągnijcie mocno. Uwaga, teraz prąd wyłączę. Nie ciągnij mocno. No jak prąd wyłączyłem, było łatwiej? A myślę, że było dużo łatwiej. Chce ktoś jeszcze spróbować? Bo może uważa, że... No to tu jeszcze dwóch kolegów. Chodźcie. Tylko prąd włączę.
Dawaj, Nikodem.
O, no.
Przyciągniesz go.
I spróbujcie.
Dawaj, Nikodem, jesteś silny.
Dobra. No. To uwaga, wyłączę prąd. Trzymasz obydwa? No i jak prąd nie płynie, nie ma pola magnetycznego, nasz elektromagnes nie działa. Słuchajcie, ma ktoś... To za moment, bo ja też mam pytanie.
To może oni grzeli to szkło?
Co?
Może oni bardzo grzeli.
Że się nagrzewa, tak?
No.
No, tu kolega jest bliski prawdy. Właśnie, ponieważ taka żarówka prawie całą energię, którą czerpie z gniazdka czy też z sieci, zamienia na ciepło. Prawie cała energia jest zamieniana na ciepło. Tylko kilka procent tej energii jest zamieniana na światło. I na przykład taką żarówkę jak wyłączę, to można ją od razu wykręcić?
Nie.
Jest bardzo gorąca, właśnie. Dlatego też używamy obecnie diod elektroluminescencyjnych, diod LED, które tyle energii nie tracą na ciepło, nie wytwarzają tyle ciepła, w związku z tym są dla nas bardziej oszczędne.
Ale słuchajcie, może ktoś pamięta, może ktoś wie, co to jest z grafitu. Nie wiem, czy tu widać.
Widać.
Widać? No wy macie lepsze oczy, to widzicie. Zobaczcie. Tutaj jako żarnik zastosuję grafit. I teraz tak. Co ma żarówka jeszcze?
No.
Szklaną bańkę, właśnie. A moja szklana bańka jest zrobiona z czego?
Słoika.
Ze słoika, tak, no. Co zrobić? Jest słoik. A czy może ktoś wie, co jest w środku w słoiku? Ogórki były, już zjadłem.
Powietrze, tlen.
Właśnie, powietrze, a jeżeli powietrze, to i tlen. I to jest właśnie główny problem. Ponieważ jeżeli zaświecę moją żarówkę, to tlen spowoduje to, że ten grafit się zacznie utleniać, zacznie się wypalać, no i żarówka niedługo poświeci i przestanie świecić. No i mógłbym tę kwestię rozwiązać na trzy sposoby. Mógłbym wsadzić tutaj taką małą świeczuszkę, nawet mam, mógłbym wsadzić, zaś zapalić ją, zakręcić, jak świeczka zgaśnie, znaczy wypali cały tlen, no nie? Jak nie będzie już tlenu, wtedy włączam żarówkę, powinna świecić dłużej. Są jeszcze dwa inne rozwiązania. Mógłbym na przykład wypompować całe powietrze, stworzyć próżnię. Nie ma powietrza, nie ma tlenu, czyli powinno działać dłużej. I jest trzecie rozwiązanie jeszcze. Mógłbym zastąpić to powietrze gazem szlachetnym, który nie będzie wchodził w reakcję z tym grafitem. Ale dzisiaj nie chodzi o to, żeby świeciła długo, tylko chodzi o to, żeby w ogóle zaświecić i pokazać Wam, jakim prostym urządzeniem jest żarówka. No i teraz tu spróbuję tą żarówkę uruchomić.
Przyciemnić.
Przyciemnić? Nie, myślę, że będzie widać.
O, ale
Tak się rozżyło.
No i zobaczcie, moja żarówka świeci, ale tak jak mówiłem, no nie będzie świeciła za długo. Nawet możemy sobie pozwolić na to, żeby zaczekać, aż się wypali. No zobaczcie, już powoli się kończy. No i po żarówce. Chcielibyście kupić taką żarówkę?
Nie.
Znaczy ja bym nawet, tej bym wam nawet nie sprzedał, no nie? No ale nawet byście się nie umyli, a tu już w łazience ciemno, no nie? Właśnie, dlatego to był główny problem z wynalezieniem żarówki. Bo samo zjawisko, że na przykład drucik podgrzany, tak jak pamiętacie, jak tu podgrzewałem drucik, no nie? On zaczął świecić aż, no zrobił się taki pomarańczowy. Właśnie. I było to zjawisko już wcześniej znane, tylko był jeden podstawowy problem, że ta żarówka musi świecić na tyle długo, żeby klient chciał ją kupić. I to było główne zadanie związane z wynalezieniem żarówki. Dobra, słuchajcie.
Ale to się
Ale to się kręci cały czas tak samo, czy to jest oszukane?
No i zobaczcie, widać, że środek się kręci?
Tak.
Widać. A zobaczcie, teraz tutaj ten stroboskop wezmę, a zaświecę zwykłą żarówkę. Kręci się?
Jakim cudem?
Kręci się. A jeżeli zamiast żarówki użyję światła, które miga, i zobaczcie, mogę sprawić, żeby on się kręcił w jedną stronę, bądź też w drugą, albo się zatrzymał. To zjawisko nazywa się zjawiskiem stroboskopowym od urządzenia, od stroboskopu, w którym świecę. To jest światło, które miga. I sama zasada działania jest bardzo prosta. Zobaczcie, jak wam wytłumaczyć tą zasadę działania. Gdyby tu było zupełnie ciemno i bym poprosił panią Ilonę, żeby włączała i wyłączała światło, a ja bym tak kręcił ręką i pani Ilona zawsze by włączała światło, kiedy mam rękę u góry, to co byście widzieli?
Rękę u góry.
Zawsze byście widzieli rękę u góry, a ja bym tą ręką cały czas kręcił, no nie? A jakby zawsze światło było włączone, kiedy mam rękę u góry, to byście widzieli tylko rękę u góry i byście powiedzieli, nie, pan Sebastian trzymał rękę cały czas u góry, no nie? Bo tak byście widzieli, a ja bym ręką cały czas obracał. I właśnie tak samo jest tutaj. Wentylator się obraca, ale migające światło powoduje to, że dochodzi do takiego złudzenia optycznego, że ten wentylator kręci się powoli albo się w ogóle nie obraca. I słuchajcie, takie zjawisko ma też przełożenie takie niebezpieczne, ponieważ gdyby była jakaś fabryka, gdzie na przykład, nie wiem, obraca się jakieś urządzenie, albo frezarka pracuje, wiertarka, tokarka i teraz jest włączona, przychodzi jakiś pracownik i jest takie migające światło i teraz on tak podchodzi, patrzy, o, to tak się powoli kręci, tak samo jak ten wentylator, no nie? Ktoś mógłby powiedzieć, o, mogę tu wsadzić palec, bo on się tak powolutku kręci, albo w ogóle, no nie? No i co by było, gdybym wsadził tu palec?
By panu go zmiażdżyło.
Ucięło wszystko. Nie ma palca.
O, byłoby to dla mnie bardzo przykre, ponieważ doznałbym jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, właśnie. Dlatego też takie migające światło nie zawsze jest korzystne. Ale słuchajcie, pokażę wam jeszcze jedno doświadczenie. Nie wiem, czy ono do końca wyjdzie, bo tu jest dosyć jasno. Ale jeszcze jedno doświadczenie związane z efektem stroboskopowym, z takim złudzeniem, jakiego można doznać.